Mój kierowca został poproszony o to, żeby na mnie donosić. Został poproszony przez urzędników Senatu Rzeczpospolitej, podległych pani marszałek Kidawie-Błońskiej.
Liczę, że po prostu przeprosi i mnie, i całą kancelarię. To jest jakieś szaleństwo.
Drzecie mordę przez telefon. Zobaczymy, kto tu kogo za chwilę będzie odwoływał.
O tym, że między partiami tworzącymi rząd Donalda Tuska miłości nie ma, wiadomo od samego początku istnienia koalicji 13 grudnia. Rzadko jednak się zdarza, by ich wzajemna nienawiść tak rozlewała się w przestrzeni publicznej, jak miało to miejsce w Wielki Piątek późnym popołudniem. Wicemarszałek Senatu Michał Kamiński z Trzeciej Drogi wysunął wówczas bardzo poważne oskarżenia pod adresem Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, czyli marszałek Senatu z Platformy Obywatelskiej. Miała ona rzekomo nakazać pracownikom Senatu, w tym kierowcom, szpiegowanie wicemarszałków. Niezależnie od tego, że oskarżający nie należy, delikatnie mówiąc, do najbardziej wiarygodnych i najpoważniejszych ludzi na polskiej scenie politycznej, to jednak na poparcie swoich tez pokazuje co najmniej dający do myślenia dokument. A najważniejsze, że wysunięte przez Kamińskiego oskarżenia są bardzo ciekawe pod kątem obyczajowym i, co sam Michał Kamiński zapowiada, nie pozostaną bez wpływu na wyborczy wynik Rafała Trzaskowskiego.
Awantury, które wszczyna pani Kidawa w Senacie, a zapowiedziała, że przez cały maj je zamierza ze mną wszczynać, będą Polakom pozwalały zapomnieć o tym, dlaczego nie lubią PiSu.
Tomasz Gdula, zapraszam na najnowsze wydanie programu Polskość to normalność. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a na kanale, wokół którego budujemy społeczność polskich patriotów. Dlatego jak zwykle na początku serdecznie proszę wszystkich, którzy czują się polskimi patriotami, a jeszcze kanału nie subskrybują, by zaszczycili nas tym jednym, nic nie kosztującym kliknięciem, dzięki czemu nasze zasięgi niepomiernie rosną. A teraz przechodzimy już do meritum. Michał Kamiński w piątkowe popołudnie był gościem TVN24. Zaczął z bardzo grubej rury. Posłuchajmy.
Pokażę całej Polsce, jak wygląda pod rządami Platformy Obywatelskiej w Senacie próba wymuszania na kierowcach prywatnych informacji dotyczących mojej choroby. To nie są europejskie standardy, pani marszałek Kidawo-Błońska.
Panie marszałku, to
O tym, jak poważnie Kamiński traktuje swoje oskarżenia i że zamierza iść w tej sprawie taranem przeciwko marszałek Kidawie-Błońskiej, przekonały zadziwiające słowa, w których przeciwstawił on człowieczeństwo Mateusza Morawieckiego wobec braku człowieczeństwa Małgorzaty Kidawy-Błońskiej. Proszę bardzo.
Ja codziennie domagałem się dymisji Mateusza Morawieckiego. Codziennie. Plułem na Morawieckiego od rana do wieczora. Jak się znalazłem w szpitalu, to Morawiecki zadzwonił się spytać, co ze mną jest. Ani brat mi, ani swat.
Ludzie Platformy nie zapytają mnie, czy ja się zdrowo czuję, czy jestem dobry, tylko chcą się pytać kierowcę, chcą szpiegować na temat mojego zdrowia. To jest ohydne, obrzydliwe.
I jeszcze dalej Kamiński poszedł w nagraniu na swoich mediach społecznościowych.
Domagam się wsadzenia go do więzienia. Jak Morawiecki był premierem, a ja wicemarszałek wylądowałem w szpitalu, to zadzwonił i się zapytał o moje zdrowie. A tutaj nikt nigdy, gdzie tam o zdrowie się zapytać, po co? Cham. Cham może zdechnąć pod płotem. Natomiast szpiegować chama można.
Kilkadziesiąt minut później głos w sprawie zabrała Małgorzata Kidawa-Błońska, przekonując, że nie chodzi o żadną inwigilację, a jedynie o usprawnienie pracy kierowców.
Chodzi o to, że jeżeli marszałek wyjdzie na urlop, czy przez kilka dni nie przychodzi do pracy, żeby kierowca w tym czasie mógł wykonywać inne działanie. Chodzi tylko i wyłącznie o to.
Michał Kamiński jednak nie odpuszczał i o 21:00 na swoich mediach społecznościowych poinformował, że przed chwilą odbył rozmowę z marszałek Kidawą-Błońską.
Z taką karczemną awanturą i wrzaskami, że cała moja rodzina słyszała. Ja tylko odstawiłem telefon i tak mówiłem, Platforma Europa, patrzcie. Groźby pod moim adresem, taki przyjemny piątek z Platformą Obywatelską mi dzisiaj pani marszałek zafundowała.
Najważniejsze jednak, że Kamiński pokazał pismo, w którym kierowcy zostali zobowiązani przez szefa działu transportu Senatu Rzeczypospolitej do, jak on to określa, inwigilacji wicemarszałków. Oto ten dokument. Jak widzimy, rzeczywiście nie mamy w nim tylko prośby o informację, czy danego dnia wicemarszałek będzie korzystał z samochodu, czy nie, ale jest tam bardzo wyraźne polecenie, by informować kierownika o wszelkich nieobecnościach wicemarszałków, jeżeli gdzieś jadą, lecą, udają się na urlop, bądź na przykład są chorzy. I właśnie te sformułowania, takie doprecyzowanie stanowi podstawę oskarżeń Michała Kamińskiego o rzekomą próbę inwigilacji wicemarszałków Senatu, bo ma to również dotyczyć wicemarszałek Magdaleny Biejat z Lewicy, która notabene kandyduje na prezydenta. Michał Kamiński zapowiada, że będzie bronił swojego szofera, który sam miał mu powiedzieć, iż to pismo związało się z rozmową z kierownikiem, w której wprost zostało mu zakomunikowane, że ma donosić na wicemarszałka.
Jakże trudno to ludziom w Platformie zrozumieć, że jest coś takiego jak lojalność, że jest coś takiego jak przyjaźń, że jest coś takiego jak to, że się nie kabluje po prostu, na bogacz. Nie możecie tego zrozumieć, koledzy z Platformy, i oni go przed świętami zmuszają, żeby on na mnie kablował.
Kamiński mówi, iż nie pozwoli sobie wymienić kierowcy, dlatego że będzie dla niego oczywiste, iż ktoś nowy, kto przyjdzie na miejsce aktualnego szofera, będzie po prostu szpiegiem. Oburzona Małgorzata Kidawa-Błońska zapowiedziała, że ta sprawa zostanie skierowana do Senackiej Komisji Etyki.
A sam Kamiński podkreśla, że nie pozwoli, by stało się inaczej.
Bo czym mi możecie zagrozić? Możecie mnie odwołać, ja naprawdę proszę was bardzo. Zobaczymy, kto tu kogo za chwilę będzie odwoływał.
Że będzie chciał, by ten spór toczył się publicznie w trakcie kampanii wyborczej i że nie pozostanie to bez wpływu na wynik Rafała Trzaskowskiego. Zresztą pozwolił sobie również na wyśmianie jego sztabowców.
Sztab Rafała Trzaskowskiego twierdzi, że święta nie potrzeba się zajmować polityką. Super. Rafał się może w węże poowija, nie wiem, bo on ma taki zwyczaj. Usiądziecie za chwilę w swoich rodzinach. Zdaniem Platformy przy żadnym z tych stołów nie będzie rozmowy o polityce.
Mamy zatem w koalicji wojnę na 100 fajerek, ponieważ to już nie jest tylko konflikt między Kamińskim a Kidawą-Błońską. Zaczyna to być konflikt pomiędzy Trzecią Drogą a Platformą Obywatelską. Oskarżenia padły bowiem wobec całej formacji. To, co robi Michał Kamiński, jest oczywiście rozpaczliwą próbą zwrócenia uwagi na siebie i na Trzecią Drogę, która szoruje po dnie w sondażach. On oczywiście apeluje, by głosować na Szymona Hołownię w wyborach prezydenckich, by podreperować jego wynik. Ale droga, jaką wybrał, jest kolejnym konfliktem, który może stanowić tak naprawdę bombę, która wysadzi w powietrze kampanię wyborczą Rafała Trzaskowskiego. Kampanię, która i bez tego przeżywa w tej chwili największy kryzys od samego początku. Dlatego też postanowiłem Państwu o tym opowiedzieć, mimo że powinniśmy skupiać się wyłącznie na kwestiach duchowych, czego zresztą serdecznie Państwu życzę, dziękując za to spotkanie i składając najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych, błogosławionych i wolnych od polityki, choć pewnie przy stołach będziemy trochę o niej rozmawiać, świąt wielkanocnych. Dziękuję za spotkanie, do zobaczenia.